Rozmowa poranka.
12 minut po godzinie 9 w Radiu eM to czas na gościa. Dziś gościmy doktora Mariusza Raczka, eksperta Centrum Rozwoju Regionalnego Akademii WSB. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, to na początek taka statystyka. Budżety obywatelskie organizuje 260 ośrodków miejskich w Polsce, a miast ogółem mamy 979. To jest dobry wynik po tych kilkunastu latach obowiązywania budżetów i wprowadzeniu takiego obowiązku partycypacji mieszkańców ustawowego.
Wydaje mi się, że to jest słaby wynik, ponieważ ustawa przewiduje, że tylko miasta na prawach powiatu mają obowiązek, natomiast inne gminy, gminy wiejskie, małe miasta niekoniecznie muszą korzystać z tego narzędzia, jakim jest budżet partycypacyjny, budżet obywatelski. Natomiast myślę, że ten model będzie się rozwijał. Myślę, że to uczestnictwo mieszkańców w procesach zarządzania rozwojem miasta będzie się rozwijało, a ten właśnie instrument, jakim jest budżet obywatelski, będzie stawał się coraz bardziej istotny, co widzimy między innymi właśnie w przygotowywanych strategiach rozwoju, czy to dużych miast, czy też średnich, czy małych, zarówno na terenie województwa śląskiego, jak również na terenie innych regionów w Polsce.
A to dlaczego może być dobrym narzędziem ten budżet obywatelski? Bo no, wyobrażam sobie, że są włodarze miejscy, którzy cały czas myślą, że oni jednak trochę lepiej wiedzą, na co wydatkować te pieniądze. To po pierwsze. A po drugie, czy mieszkańcy są zainteresowani takim narzędziem właśnie?
Ten mechanizm budżetu obywatelskiego, on jak gdyby będzie wymagał takiego długotrwałego uczenia się obu stron, mówienia wspólnym językiem. Z jednej strony administracja będzie musiała zmienić trochę swój sposób przekazu, sposób informowania o tym, że zapraszamy mieszkańców, o tym, w jaki sposób wykorzystujemy te głosy mieszkańców pojawiające się w debacie publicznej. Z drugiej strony mieszkańcy też muszą dostrzegać pewnego typu, no niestety, ograniczenia, w jakich działa administracja, bo administracja działa w granicach i na podstawie prawa. W związku z tym nie wszystko, co sobie wymyślimy, chociażby było najlepsze dla nas jako mieszkańców, jest możliwe do zrealizowania chociażby przez te podmioty, jakimi są samorządy miast. W związku z tym ten budżet partycypacyjny, on wymaga czasu. On wymaga czasu, żeby właśnie z jednej strony mieszkańcy zobaczyli, że ich głos liczy się w tej debacie, że ich spostrzeżenia, ich propozycje są uwzględniane. Z drugiej strony miasto musi być konsekwentne. Władze samorządowe muszą być konsekwentne. Kiedy podejmujemy takie działania jak budżet partycypacyjny, no musimy trzymać się i musimy nie tylko zebrać pomysły, nie tylko, wydaje mi się, przeprowadzić tą procedurę, ale także bardzo mocno informować o postępach w realizacji tych poszczególnych zadań, a także próbować, na ile to oczywiście możliwe, włączać tych, którzy byli inicjatorami tych poszczególnych projektów w te działania, ponieważ tylko tak jak gdyby będziemy mogli tworzyć tą wspólnotę zainteresowania i podtrzymywać ten dialog jak gdyby w zakresie tych realizacji tych projektów, które są zgłoszone do budżetu.
Pojawił się ostatnio taki raport, który mówi o tym, że trochę spada to zainteresowanie, że na początku był taki boom, każdy chciał sprawdzić, każdy się chciał dowiedzieć, czy rzeczywiście no to jest tak, że jak ja coś zgłoszę i coś wymyślę, to to powstanie. No a teraz z jednej strony coraz mniej wniosków, często to są ciągle te same osoby, które zgłaszają swoje jakieś pomysły, a z drugiej strony frekwencja głosujących to jest tak około 12%, co wcale nie oszałamia.
No zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Natomiast musimy pamiętać, że jesteśmy po okresie pandemii, który też jednak troszeczkę wyhamował pewnego typu działania związane z dialogiem pomiędzy władzą samorządową i mieszkańcami. To się przeniosło trochę do sfery wirtualnej i tutaj to też z jednej strony był taki moment, który utrudnia ten dialog, ale z drugiej strony wytworzyły się nowe kanały dialogu pomiędzy samorządem i pomiędzy mieszkańcami. Też tutaj troszeczkę w niektórych przypadkach samorządy próbują realizować własne działania, a niekoniecznie działania związane z potrzebami mieszkańców. W związku z tym bardzo często pojawiają się w tych projektach, w tych grupach projektów, nad którymi potem głosujemy, takie zadania, które w niewielkim stopniu mają taki charakter kreatywny dla mieszkańców, taki rozwojowy, a są to działania, które de facto łatają dziury w instytucjach miejskich czy w infrastrukturze miejskiej, co nie powinno być przedmiotem budżetu obywatelskiego.
To jak przekonać mieszkańców do tego, żeby no, zrozumieli, że to jest coś, co może im się przysłużyć, że warto, że nie należy machnąć ręką, bo a znowu ten Kowalski, który spod piątki składa, to on znowu wygra.
No wydaje mi się, że tutaj to wymaga czasu, tak jak powiedziałem, to wymaga czasu, to wymaga budowania wzajemnego zaufania pomiędzy stronami, stroną samorządową i mieszkańcami, pomiędzy NGO-sami. Tutaj też olbrzymia rola organizacji pozarządowych w tych procesach partycypacyjnych, chociaż one de facto nie uczestniczą w samym budżecie partycypacyjnym, to one mogą być takim dobrym łącznikiem pomiędzy czasami nieformalnymi grupami mieszkańców, które przygotowywują różnego typu projekty. Wydaje mi się również, że tutaj władze samorządowe powinny postawić też na edukację. Edukację od najmłodszych lat tego mechanizmu uczestnictwa w myśleniu o mieście, w myśleniu o tym miejscu, w którym żyjemy. W związku z tym bardzo często na przykładzie działań, które my podejmujemy z samorządami, można wskazać chociażby włączanie tych najmłodszych mieszkańców miasta w różnego typu debaty o mieście. Już w szkołach podstawowych prowadzimy na przykład warsztaty związane z wypracowaniem wizji rozwoju miasta, z wypracowaniem celów rozwoju miasta do strategii, które teraz bardzo często są przygotowywane przez samorządy miejskie, gminne, a które właśnie od kilku lat mogą być formalnie przygotowywane te strategie na taki dłuższy okres czasu do roku 2030, bo pamiętajmy, że budżet partycypacyjny to są przeważnie zadania jednoroczne, czyli takie krótkie, które mają się zakończyć jakimś produktem, jakąś ofertą dla mieszkańca. Natomiast w strategiach myślimy o takim długim horyzoncie czasowym i o takiej dłuższej perspektywie rozwojowej.
O tym będziemy rozmawiać jeszcze za chwilę, o strategiach i o tym, jak się wpisać w te strategie, ale co może być takim dobrym pomysłem. O tym wszystkim porozmawiamy za chwilę z doktorem Mariuszem Raczkiem, z ekspertem Centrum Rozwoju Regionalnego Akademii WSB.
Doktor Mariusz Raczek, ekspert z Centrum Rozwoju Regionalnego Akademii WSB, naszym gościem. Rozmawiamy o budżetach obywatelskich. Teraz będziemy zmierzać w tę stronę poradnikową dla tych, którzy chcieliby napisać jakiś projekt. Znalazłem z początku chyba czerwca, bodajże Rybnik albo Racibórz, informację, że o ile lokalnych projektów było wiele w mieście, może to się zmieniło do końca zbierania projektów, to ogólnomiejskich nie było prawie wcale. Bo jeśli mamy załatać chodnik, wyremontować klatkę, to wiemy co i jak. Ale jeśli chodzi o poprawę miasta, takiego swojego, no to mamy, wydaje nam się, związane ręce choćby tym, jak skromny jest ten budżet obywatelski.
No zdecydowanie tak. Tutaj są pewnego typu problemy, które pojawiają się chociażby między innymi z tego, że te projekty muszą być jednoroczne. One się muszą zamknąć w tej regule budżetowej, która mówi o tym, że planujemy wydatki budżetowe na jeden rok. W związku z tym te projekty ogólnomiejskie będą zawsze projektami raczej większymi, które powinny być projektami wieloletnimi. Natomiast ja jestem przeciwnikiem takiego myślenia o budżecie obywatelskim jako takim narzędziu do łatania takich bieżących potrzeb miasta. Te projekty, które tam zgłaszamy, które tam ujmujemy, one powinny dawać nowe możliwości mieszkańcom, nowe przestrzenie spotkań, nowe okazje do spotkań, nowe wydarzenia, które by w tych przestrzeniach zaistniały.
To od razu zapytam, to jak rozróżnić to, czy ja swoim projektem łatam dziurę miejską, to znaczy łatanie dosłowne dziury w chodniku, to jest trochę łatanie dziury w budżecie miasta.
Oczywiście, tak. Tutaj oczywiście nie możemy przyjąć jakichś zero-jedynkowych kryteriów, bo to zawsze będzie zależne od danej sytuacji, od wielkości budżetu, który jest przeznaczany na ten budżet obywatelski, bo pamiętajmy, że ustawa mówi tylko o minimalnej wartości budżetu, natomiast samorząd może przeznaczyć większą pulę środków na ten cel. W związku z tym, jeżeli mamy taką ograniczoną ilość, to jednak powinniśmy tutaj na etapie oceny jako samorząd unikać takiego promowania, takiego premiowania projektów de facto własnych samorządów. Tak? Bo jeżeli pan prezydent, czy pan burmistrz, czy pani burmistrz, czy pani prezydent decyduje się na To, że prowadzi pewną instytucję kultury, na przykład bibliotekę czy jakąś inną instytucję, to wyposaża tą instytucję w odpowiednie zasoby, w odpowiednie środki. Natomiast to nie powinno być moim zdaniem przedmiotem takiego projektu, który byłby projektem w budżecie obywatelskim. To może być projekt budżetu miasta i corocznie takie środki powinny być zagwarantowane. Czyli to powinny być projekty, które tworzą pewną nową jakość w mieście, trwałą jakość w mieście i które pozwalają na to, żeby ludzie właśnie włączali się, żeby ludzie byli przyciągani do pewnych wydarzeń, do pewnych miejsc w mieście, które będą jak gdyby pączkowały na to budowanie tej aktywności w przestrzeni miasta.
To może jest tak, że władze miasta powinny nas, jako mieszkańców, trochę bardziej wyedukować, zanim zaczniemy w ogóle rozmowę o budżecie obywatelskim. To akurat z Chorzowa, z regulaminu, który ma po prostu z 30 punktów. Nie wiem, czy każdy jest w stanie przebrnąć takie regulaminy. Rozumiem, że muszą być. Zgodność projektu z przyjętymi programami i strategiami miejskimi. Konia z rzędem temu, kto zna ze swojego <laughs> miasta strategie i programy miejskie.
No to jest...
Ja nie wiem, co na mojej ulicy planują zbudować za 20 lat, czy na przykład będzie, nie wiem, ogrzewanie systemowe, etc.
To, panie redaktorze, tutaj pan poruszył bardzo ważną kwestię, ponieważ no, faktycznie budżet obywatelski jest jednym z instrumentów konsultacji społecznych. Tutaj nawiązał pan do strategii rozwoju. Te miasta dzisiaj będą właśnie, czy tworzą, czy tworzyły, czy będą tworzyć za chwilę nowe strategie rozwoju właśnie w perspektywie do 2030, więc będziemy rysować taką średniookresową wizję rozwoju naszych miast i tam też mamy zagwarantowane możliwości uczestnictwa, partycypacji w tych procesach budowy tej strategii. W związku z tym oczywiście te strategie to są dokumenty czasami napisane językiem dosyć technicznym, natomiast tutaj ustawa o dostępności jak gdyby ułatwia nam poznanie tych dokumentów. Natomiast no, ta polityka miasta w zakresie budowy partycypacji, realizacji konsultacji społecznych, ona powinna być takim mechanizmem ciągłej współpracy. To nie może być tak, że tylko raz ogłaszamy budżet obywatelski, zapominamy o nim na 6 miesięcy, potem znowu i tak cyklicznie z przerwami. To musi być jednak ciągły dialog, to musi być ciągła rozmowa o mieście i wtedy jak gdyby ten mechanizm partycypacji w budżecie obywatelskim będzie jednym z elementów, który będzie wpisywał się jak gdyby w taki stały dialog pomiędzy samorządem i mieszkańcami.
Jedno słowo tylko, bo potem się okazuje, że w przestrzeni zielonej obok nas ktoś buduje osiedle. I nie wiemy nawet, kiedy miasto sprzedało tę działkę i kiedy powstał plan, że to nie będzie skwerek, a będzie osiedle.
No tutaj
I jesteśmy pogrzebani jako mieszkańcy, prawda?
panie redaktorze, też wychodzą nam naprzeciwko aktualne zmiany. Tutaj nie rozmawialiśmy o tych zmianach, które właśnie zachodzą dzisiaj w tych regulacjach formalno-prawnych dotyczących planowania rozwoju miasta w tym wymiarze społeczno-gospodarczym i w wymiarze przestrzennym. Operujemy i strategią do tej pory, i operujemy miejscowymi planami, studiami zagospodarowania przestrzennego.
Dzisiaj tworzy się system prawny i jest już właśnie, wchodzi w życie system prawny, który uspójnia te dwa elementy. Czyli to myślenie o rozwoju społeczno-gospodarczym, o rozwoju infrastruktury dla mieszkańca jest bardzo mocno związane z tym myśleniem o przestrzeni, myśleniem o tym, w jaki sposób ma być właśnie kształtowana przestrzeń użytkowa pod względem potrzeb mieszkaniowych, pod względem potrzeb gospodarczych. I myślę, że ten element, przed tym etapem jesteśmy. W związku z tym dbajmy o to, żeby właśnie ta partycypacja była wzmacniana w tych procesach długofalowych, strategicznych, a te narzędzia jak budżet partycypacyjny, żeby były tymi elementami operacyjnymi, tworzącymi jak gdyby tą stałą platformę rozmowy.
Myślę, że tutaj musimy zawiesić naszą dyskusję. Dużo jeszcze moglibyśmy dopytać o to, jak rozróżnić te projekty. No ale niestety. Dr Mariusz Raczek, ekspert Centrum Rozwoju Regionalnego Akademii WSB, był naszym gościem. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Radio eM 107,6 FM.